Dzień dobry, tu Wasza Pazuretka. Dzisiaj przeanalizowałam trochę inny produkt niż dotychczas. Jest to produkt bardzo luksusowy i prestiżowy, który jest dostępny do kupienia w polskiej Sephorze, ale za prawie 900 zł. A mowa tutaj o kremie pod oczy marki Augustinus Bader. Jeśli taka tematyka Was interesuje, to zapraszam do oglądania dalej. Ten krem o intensywnie nawilżającej i bardzo lekkiej formule powstał w oparciu o 30 lat innowacji naukowych. Zawiera silne peptydy, które ujędrniają skórę i zmniejszają cienie, opuchliznę, drobne linie i zmarszczki. Formuła łączy autorski kompleks TFC8. Jest to kompleks aminokwasów wysokiej jakości, witamin i syntetycznych cząsteczek, który dostarcza skórze kluczowe składniki odżywcze i wspomaga naturalne procesy regeneracji w organizmie oraz niezwykłą mieszankę francuskich alg, wąkrotkę azjatycką i wyciąg z migdałecznika Ajruna, cenionych ze względu na właściwości rewitalizowania i regenerowania wrażliwej skóry wokół oczu. Zawiera także niacynamid i witaminę C, które wyraźnie zmniejszają drobne linie i zmarszczki oraz niezbędne aminokwasy, które chronią przed szkodliwym wpływem ekspozycji na światło niebieskie. Skóra jest wyraźnie wypoczęta, promienna i pobudzona. To są obietnice, które dostarcza nam producent danego produktu. Profesor Augustinus Bader, jeśli nazwisko czyta się inaczej, proszę dajcie mi znać w komentarzach. Jest to ekspert do spraw badań nad komórkami macierzystymi, który założył swoją markę, opierając formuły o wyniki trwających 30 lat badań. Naukowiec ten opracował autorską formułę Trigger Faction Complex, w skrócie TFC8, składająca się z ponad 40 składników aktywnych. Za 15-ml pełnowymiarowy produkt w Sephorze zapłacimy prawie 900 zł, jest to 860 zł w zaokrągleniu. Na stronie domowej producenta za 15 ml cały zestaw produktu, czyli pełnowymiarowy produkt, zapłacimy $185, czyli około 775 zł, a za uzupełniacz, bo produkt można uzupełnić sam ten środek taką ampułką, to jest $170, czyli około 713 zł. Z tego co wiem, w Sephorze nie można kupić uzupełniacza, więc w momencie, kiedy kończy Wam się produkt, musicie albo kupić cały produkt ponownie, albo zakupić uzupełnienie z innego miejsca. Założenia tego produktu mówią, że ma on na celu redukcję linii i zmarszczek na twarzy, redukcję opuchlizny pod oczami i eliminację zasinień w tej okolicy, Uelastycznienie i wizualnie odmłodzenie skóry pod oczami, odżywić i nawodnić skórę, chronić przed środowiskiem i pomaga zwolnić dalsze procesy starzenia się skóry. Dostarcza związki rewitalizujące i sprawiające, że skóra wygląda na maksymalnie wypoczętą. W składzie mamy kolejno wodę, glicerynę, czyli jest to substancja nawilżająca, kapracz, czyli mieszanina estrów kwasów kaprylowego i kaprynowego, jest to substancja nawilżająca. Pantenol jest to łagodząca podrażnienia i przeciwzapalna substancja, wspomaga gojenie ran. Etyl jest to substancja zmiękczająca. Squalane, czyli skwalan, posiada właściwości bakteriobójcze. Mieszanina esteru gliceryny z kwasem cytrynowym jest to emulgator, czyli substancja łącząca składniki fazy olejowej z fazy wodnistą. Później mamy Hydrogenated Vegetable Glycerides. Jest to substancja zmiękczająca, emulgująca i regulująca lepkość. Niacynamid, czyli witamina PP, czyli również witamina B3. Później mamy pochodną witaminę C, którą jest stabilniejszą jej formą, działa przeciwrodnikowo. Mamy sodium stearoyl glutamate, jest to substancja emulgująca, oczyszczająca i odżywiająca włosy oraz skórę. Następnie mamy ester kwasu stearynowego i poliglicerolu, czyli jest to emulgator. Kwas oleinowy, substancja zmiękczająca, krzemionka, czyli substancja ścierająca, wchłaniająca. Ona również reguluje lepkość, pęczniejąca, posiada właściwości matujące. Następnie mamy olej jojoba, który w sumie jest woskiem. Działa kondycjonująco, wzmacnia warstwę cementową, uszczelnia skórę, nadaje blask m.in. włosom. Następnie mamy uwodnioną lecytynę. Jest to substancja emulgująca i odżywiająca skórę. Ekstrakt z algi undarii pierzastodzielnej chroni skórę. Guma ksantanowa jest to substancja wpływająca na konsystencję kosmetyku. Sorbinian potasu jest to konserwant. Zahamowuje on rozwój mikroorganizmów w kosmetyku. Kwas cytrynowy ma on za zadanie rozjaśnianie, wygładzanie skóry twarzy, spłycenie drobnych jej zmarszczek. Benzoesan sodu jest to konserwant. Hydrolizat protein ryżu, substancja, która zapobiega wysychaniu preparatu kosmetycznego. Maltodextrin jest to substancja wchłaniająca, wiążąca, dodatkowo błonotwórcza i odżywiająca skórę. Sól sodowa kwasu fitowego jest to substancja przeciwzapalna. Lecytyna, czyli fosfolipidem, pozyskiwany jest ze słonecznika, rzepaku soi oraz z ryb i żółtek jaj. Wyciąg z czerwonego glona, który ma za zadanie odżywiające skóry.
Ekstrakt z zielonej herbaty, substancja czynna, zapewnia nawilżenie, natłuszczenie, wygładzenie. Octan tokoferylu, czyli pochodna tokoferolu, czyli witaminy E. Jest forma bardziej stabilna niż tokoferol, ma działanie przeciwutleniające, też spowalnia proces starzenia się. Tokoferol, czyli witamina E, przeciwutleniacz, arginina, czyli substancja antystatyczna, chlorek sodu, podstawowy składnik soli kuchennej, wpływa na konsystencję kosmetyku, i fenylalina, czyli substancja antystatyczna zobojętniająca. Pamiętajcie, żeby zostawić lajka oraz subskrypcję koniecznie z dzwoneczkiem, aby nie ominęły Was nowe filmy na moim kanale. Będzie mi też bardzo miło, jeśli zostawicie komentarz pod filmem z sugestiami na kolejne odcinki. Trzymajcie się cieplutko, do widzenia!